Techniki manipulacji. Psycholog Richard Grannon opisał specjalistyczne techniki manipulacji, które wykorzystuje się podczas rozpętywania pandemicznej paniki. Gaslighting. Zaburzanie percepcji rzeczywistości. Prawdziwe jest tylko to, co pokazuje telewizja, a nie to, co sam widzisz. Nieustanne bombardowanie ofiary określonymi informacjami. Kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Nawet ludzie, którzy na co dzień kierują się rozsądkiem, zaczynają w ten rozsądek i trzeźwą ocenę rzeczywistości wątpić. Zaczynają myśleć, może jednak jest ta pandemia. Przepowiadanie przyszłości. Kreowanie wizji świetlanej przyszłości, która nastąpi po pokonaniu wirusa. Ale jeszcze musimy chodzić w maskach, jeszcze musimy zostać w domu, jeszcze musimy się zaszczepić. To jeszcze tylko dwa tygodnie. Obwinianie ofiary. Typowe działanie psychopatów. Władza mówi, my chcemy dobrze, ale, ale to wasza wina, że się nie stosujecie. Izolacja. Najlepsza metoda złamania psychiki. Lockdown to termin z więziennictwa. Atakowanie i ośmieszanie osób, które kwestionują status quo. Kto zadaje pytania, ten jest płaskoziemcą i foliarzem. Zmuszanie do wychwalania oprawcy. Gdyby nie rząd, byłoby jeszcze gorzej. Podtrzymywanie niepewności. Nie wiesz, z której strony dostaniesz. Odbieranie radości życia. Zastraszanie i mnożenie sankcji. Doprowadzanie ofiar do wyuczonej bezsilności. Doprowadzenie do apatii i depresji.